Siemano, dzisiaj nagramy sobie vloga w końcu z dworu. O nie, zapomniałem, przecież jest koronawirus. Musimy iść, zapamiętajcie, hashtag zostań w domu. Ja właśnie jestem do tego, żeby wam przypominać, widzicie, prawie zapomniałem. No i skoro nie możemy iść na dwór, to wejdźmy do domu i nagram w domu ten filmik. Bo może kiedyś w końcu się uda na dworze w końcu nagrywać te filmy. To chodźmy do domu. O, no. Dobra, a więc jesteśmy już właśnie w domu. No i powiem wam, że to jest właśnie filmik, w którym powiem wam e, wyniki konkursu. Ale pewnie się spytacie, dlaczego tytuł SPRANKOWAŁEM trzysta osób? Ja no w sumie nie będę tak montował filmu, bo chcę być śmieszny, ale mi nie wychodzi. No i przejdźmy właśnie o do mojego biureczka. Patrzcie, jakie kozackie biureczko. Tutaj rozmawiamy ze Skillrickiem, ale Skillrick mnie nie słyszy. Pozdrów film.
Pozdrawiam YouTube.
No a więc dostaliście od najlepszego youtubera Skillricka właśnie pozdrowienia, to powiem wam, że to jest wielki szacun i wielki plus. Powiem wam, że teraz skoro jesteście pozdrowieni od takiego prestiżowego youtubera, to powinniście być z siebie dumni. Jeżeli jesteście z siebie dumni, to jestem ja z was dumny, zapamiętajcie. Dobra, a więc posłuchajcie. Prank polega na tym, że filmik wstawiłem, może zauważyliście, pierwszego kwietnia, czyli w Prima Aprilis i nawet hasło do pisania było Prima Aprilis. I na końcu napisałem taką wiadomość, czekajcie, ja ją zaraz tutaj znajdę. Bo ja sobie nawet screenshota zrobiłem z filmu i myślałem, że ktoś zobaczy, a to widocznie prawie nikt jej nie zobaczył. Mamy tutaj takie coś. Nie wiem, czy tutaj widać. A tu jest, słuchajcie, wyraźnie napisane. Taki żarcik na Prima Aprilis. No i ja to ustawiłem, myślałem, że dużo osób to spojrzy, bo to było przez dziesięć klatek, czyli przez pół sekundy to było widoczne. I to było na samym końcu filmu. Możecie nawet sprawdzić, że takie coś było. No i to miało polegać tak, że ja ze Skillrickiem usiedliśmy i wpadłem na pomysł Skillrick. I było takie coś. Skillrick, wpadłem na pomysł.
Jaki?
Może nagramy prank na Prima Aprilis.
No dobra, a jaki to miałby być prank?
To zrobimy prank, że zrobimy konkurs na Paysafe Carda. Zobaczymy, ile osób się nabierze. Co o tym sądzisz?
Ej, to jest bardzo dobry pomysł, ale dajmy jako hasło Prima Aprilis.
Dobra, ale musimy to nagrać dzisiaj do osiemnastej, żeby to zdążyć wrzucić, żeby to zostało wstawione pierwszego kwietnia w Prima Aprilis.
Dobra, dobra, ja już się biorę za nagrywanie. Mam nadzieję, że wszystko uchwycimy w tym filmie, żeby o niczym nie zapomnieć.
No dobra, to tam mniej więcej tak wyglądało, no e, tak jak powiedzieliśmy, to było coś w tym stylu. Wstawiam ten filmik, no i tak sobie poszedłem na kolację. Wracam, a ten do mnie mówi, że dwa tysiące subów wbiłem, ja tak patrzę, faktycznie. No i tak sobie teraz wchodzę na mój kanał, no i patrzę, a ja po tym konkursie wbiłem sto trzydzieści subskrypcji prawie. No i tam jest prawie na tą chwilę jak jestem, no to dokładnie mam dwa tysiące sto dwadzieścia siedem subskrypcji i prawie trzysta komentarzy. No ja uznałem, o kurde, taki to jest prank, ale tyle osób, że niby się sprankowałem, to powiem, dobra, no to zrobimy ten wynik konkursu. No i właśnie w tym filmie chcę wam właśnie dać wynik tego konkursu i powiem wam, że to miał być taki prank, ale ten prank się widocznie nie udał i zrobiłem to, żebyście, wiecie, zro-, zrobiło mi się szkoda, jak tak zobaczyłem, tyle nowych widzów mam, że kurde mi aż zobaczyłem, aż powiem wam, aż poczułem się tak kozacko, tak do walenia, tak jak teraz Skidrik na Discordzie. Teraz wylosujemy sobie zwycięzca, no i powiem wam, że będzie trochę więcej właśnie takich filmów, nie, znaczy nie do końca prankowych, będzie więcej filmów w takim śmiesznym y, stylu, bo nie wiem, czy to śmieszne będzie, ale się postaram, żeby to było śmieszne, a więc jeżeli y, wbiłeś tylko na mój kanał po to, żeby wziąć udział w konkursie i zobaczyć te wyniki, to polecam ci oczywiście sprawdzić mój kanał, zostawić właśnie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli ci się taki prank spodobał, jeżeli się uśmiałeś, bo ogólnie to wyszedł taki ni antyprank, znaczy w sumie nie wiem antyprank, co to, nie wiem w sumie co to wyszło. To miał wyjść prank, a nie wyszedł prank. No i właśnie polecam wam, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to kliknąć ten czerwony przycisk właśnie na moim palcu, żeby zostawić subskrypcję, a jeżeli subskrybujecie mój kanał, to bardzo wam polecam kliknąć dzwoneczek, który znajduje się obok przycisku subskrybuj, bo powiem wam, że mój kanał to naprawdę taki fajny kanał, on nie polega na tym tylko, żeby nagrywać filmy po to, by nabijać wyświetlenia. Ogólnie to taki robię content taki vlogowy, taki do pogadanek, różny content, no po prostu polecam wam ogólnie sprawdzić mój kanał i bo dużo osób tylko właśnie wbiło na mój kanał po to, że konkurs jest i potem wiecie, znikną tak, zostaną pozmiatani. No i będzie tyle po nich. No a ja wam powiem, że bardzo wam właśnie dziękuję, jeżeli klikniecie ten dzwoneczek i zostaniecie ze mną na dłużej. To jest ode mnie już na tyle, a teraz zobaczycie właśnie wyniki tego konkursu. No i mam nadzieję, że za niedługo jakiś kolejny konkurs zrobimy. Dobra, a więc jak widzicie, wylosował się X V V. Ja zaraz sobie właśnie zasubskrybuję te konto, żeby wiedzieć, że to jest ten osoba, co wygrała. A więc dziękuję wszystkim, co brali udział w konkursie i liczę, że zostaniecie ze mną na dłużej. A więc ode mnie to tyle. I siemaneczko i...